Długi rozbieg Lamparda. Lampard. Ricardo broni! A więc powtarza się sytuacja sprzed 2 lat ze Stadio da Luz. Zobaczmy, Cristiano Ronaldo. Czy Portugalia w półfinale? Tak! A więc jak przed 2 laty wytrzymał presję. Popatrzmy na ich radość. Zawsze brakuje tych momentów po tych 120 minutach, by zobaczyć, jak jedni eksplodują z radości, a drudzy są smutni. Dzień sądu ostatecznego dla Svena Görana Erikssona nadszedł. Anglia wyeliminowana. Eriksson już jej nie poprowadzi. Radość Portugalii, a bohaterem bez wątpienia Ricardo, jak przed 2 laty. Mógłbym dużo mówić, Grzegorz, ale myślę, że może przez chwilę popatrzmy wraz z Państwem na wymowne obrazki z tego ćwierćfinału.